No i po co miałem tutaj przyjść?
Robimy film. Dorzucasz się 5000? Czy wymiękasz?
Ale
10 tysięcy będzie do wygrania.
o co chodzi?
No zawody robimy.
Jakie zawody?
No kto pierwszy zaliczy Karolinkę?
Co?
Czy wymiękasz? Boisz się? Boisz się?
Weź, co to za chory film? Jesteś nienormalny, nie będę czegoś takiego nagrywał.
No ale boisz się?
Po to specjalnie mnie brałeś tutaj?
Dobra, to sam sobie to nagrywam. Sam dołożę te pieniądze. Ty się nie nadajesz, tobie i tak by nie dała. Tobie nawet by nie stanął. Minka faja.
Tak?
No tak, no. No, jak jesteś taki pewny, że wygrasz takie coś, no to dorzuć się.
Dobrze. Dobrze, jak chcesz...
Możemy nawet iść dalej.
Uważam, że ten film... Nie! Uważam, że ten film jest chory, ale jak tak mówisz, no to mogę wejść, żeby cię upokorzyć.
Nie, film jest zajebisty.
Ale mogę wejść w ten zakład, żeby cię upokorzyć.
No ale ja to wygram.
No nie wygrasz.
Także jeszcze masz opcję, żeby się wycofać i nie stracić pieniędzy.
No to nie wygrasz. Dobrze, dobrze. No to wkładam 5 koła do puli.
Może więcej.
A jak chcesz, to możemy więcej polecieć. 7,5.
To 15.
15 tysięcy do wygrania.
15 tysięcy do wygrania.
Tak? Idziesz?
Robimy.
Przetnij.
No dawaj, przecinaj.
Ale wiesz, że przegrasz te pieniądze.
Karolina była ze mną 3 lata, do mnie pierwszego wróci. Dobra.
No to przegrasz te pieniądze.
Subskrybujcie kanał. Mamy już ponad 70 tysięcy subskrypcji. Tutaj macie czerwony przycisk, kliknijcie ten przycisk tam na dole.
Przegrasz te pieniądze, rozumiesz?
Najszybciej rozwijający się kanał. Bardzo dużo subskrypcji mamy. Idziemy po Karolinkę w takim razie. Trener, jestem pewny tego, że wygram, dlatego że później nikt mi nie zarzucił, że ja coś oszukałem. Karolina sama tu przyjedzie. Żeby nie było, że szybciej...
Halo, wszystko słyszałem. Ja też chcę wziąć udział w tej zabawie. Fajna zabawa, atrakcyjna dla mnie bardzo.
No to się dorzuć 7,5 tysiąca i bierz udział.
Nie będę się dorzucał 7,5 koła, nie wiem, czy to jest warte nawet tego.
No to nie bierzesz udziału. No to albo się dorzucasz, albo nie.
Ale co, boisz się? Boisz się przegranej, boisz się przegranej, to jest pierwsza rzecz.
No nie, nie boję się.
Po drugie, jesteś taki pewny siebie, jesteś pewny tego, że wygrasz. A dobrze wiemy o tym, że wcale tak nie musi być.
Nie no, ja to wygram, tylko jaką ja mam korzyść z tego, że wezmę ciebie, jak ty nic się nie dokładasz?
No bo no ja się nie dokładam, ale wygrywam, tak?
Mogę się wtrącić?
Żeby... Ja się nie dokładam, ale
Co?
Mogę się wtrącić?
wygrywam.
No bo on chce wziąć udział, ale
Nie możesz.
No ja słyszałem właśnie, a taki Mareczek kurwa pewny siebie przed chwilą, że wygrasz to na 100%.
nie chce nic zapłacić. No bo wygram, dlatego nawet po nią nie jadę, żeby nie było, że oszukuję.
No to skoro nie ma żadnego ryzyka dla ciebie, to dlaczego nie możesz wziąć udziału?
Ja biorę w tym udział, tak o, ja biorę z czystej atrakcji.
A może wziąć udział. Dobra.
Tak?
No niech bierze udział.
Chcesz też wziąć udział?
A muszę?
Nie musisz, ale jeżeli chcesz zarobić pieniądze, to możesz. Mi to jest bez różnicy, stawiam 7,5 koła.
Mi też.
W sumie przyda mi się.
Może wygram, nic nie wrzucę, zawsze to jakieś urozmaicenie w życiu, więc...
Ja mam 5 dych.
Co masz?
Mogę do puli wrzucić.
50 zł.
Tana? Wiecie mnie?
Z tym 50 zł nie potrzebujemy twoich brudnych 50 zł.
Dobra, nieważne. To jak chcesz, to weź udział, ty też możesz, ja no nie boję się niczego. Byłem z Karoliną 3 lata, także sorry. Załatw, żeby tu przyjechała sama.
W końcu przyjechała księżniczka.
No jestem, no ale jak nie mówicie wcześniej, no to się nie dziwcie, że później muszę się przygotować jakkolwiek.
Pięknie dzisiaj wyglądasz.
Dziękuję ślicznie. Jaki dzisiaj odcinek kręcimy?
A, nic specjalnego.
Karolina już przyszła?
Tak, pięknie wygląda.
No, jestem.
O, Karolina, chodź.
No chodź.
Marek, kurde, ale nie żart. No, ale co?
Dawaj.
No weź!
No, musimy coś zrobić. No chodź, szybko, 5 minut.
Ale Marek, kurczę, jakby, okej, dobra, kurtkę rozumiem, ale co ty odwalasz?
No, musimy to zrobić szybko.
Co?
No wiesz co, chodź.
Nie!
Zdejmij spodenki.
Marek, proszę, Marek, przestań!
No zobacz, jaki ładny kotek.
No śliczne, ale przestań.
Co jest?
Nic, próbowałeś.
Dobra, to zdejmij sobie buty i przyjdź do mnie, tak?
A powiesz mi, o co w końcu chodzi, bo ja nie rozumiem już.
Musimy iść na osobności.
Nie, nic nie musimy akurat, ale wytłumaczysz mi, o co ci chodzi teraz?
Nie wytłumaczę ci.
A, nie wytłumaczysz mi, okej, super.
Zdejmuj spodenki, koszulkę.
Mhm, pewnie. Nawet nie mam koszulki, mam body, także jestem zabezpieczona.
Co się powiedziałeś?
Nic, tylko się przywitałem, to wszystko.
To czemu nie chcę?
Nie wiem, może na mnie ma. Karolinko, kochanie, patrz co ci A czemu nie?
Czemu mówisz do mnie?
Patrz co ci przyniosłem.
Do kotka, kochanie. Zobacz, jakaś...
Banana.
Ja nie lubię bananów, Rafał.
No weź do buźki bananka.
Co to jest za jakiś dziwny żart?
No nie, deser. Weźmiesz czy nie?
Dzięki, nie jestem głodna.
A ja sobie wezmę.
Czemu tak dziwnie jesz tego banana?
Zawsze takiem jak patrzę na piękne kobiety.
Od kiedy ty patrzysz na piękne kobiety? Jak chcesz, to możemy kogoś dla ciebie poszukać, ale...
A po co szukać? Ja już znalazłem swoją miłość swojego życia. Ciebie, kochanie.
Rafał, możesz przestać się zgrywać?
No co? Dlaczego ja kocham eksperymentować? A ty będziesz moim najnowszym eksperymentem.
Mhm. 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 Powiesz mi, kto cię do tego nakłonił?
Nikt. Zrozumiałem, jaki skarb mam pod dachem.
O, rzeczywiście.
To, że inni nie potrafią na ciebie patrzeć i o ciebie dbać, to nie oznacza, że jestem taki sam, tak?
No ale przecież ty raczej nie interesujesz się kobietami.
No to czas najwyższy coś zmienić.
Proszę cię, nie rozśmieszaj mnie.
No popatrz na mnie, przecież masz przed sobą prawdziwego faceta.
No wybacz, ale po takim czasie to już chyba raczej friendzone.
Jak tam miałeś już jakąś swoją próbę?
No miałem, ale tak słabo mi wychodziło.
Bo jesteś miękki.
Jeszcze Marek też miał, ale odmówiłam.
Jesteś miękki. Ale słuchaj, teraz ty będziesz mnie nagrywał, ja podejdę, będę miał swoją próbę, ale nie przeszkadzaj mi. I masz mi nie przerywać, bo wiem, że też chcesz zgarnąć hajs, więc mi nie przerywaj. Siedź cicho i nagrywaj, okej?
Ale odpalisz mi stówkę chociaż za to, że nagrałem.
Tak, odpalę ci stówkę tam przy tych pieniądzach. Widziałeś, ile pieniędzy jest do wygrania, człowieku?
No widziałem, tak.
Przy tych pieniądzach te 100 zł to jest nic, nawet dam ci dwie stówy. Tylko siedź cicho i nagrywaj.
O. Dobrze.
Karolina, możesz na chwilę?
O co chodzi?
Chciałem ci coś pokazać na górze.
Ale co?
No chodź, zabiorę cię na chwilę na górę. Chodź, muszę ci coś pokazać.
No dobra.
Pójdziesz ze mną na chwilę? Chodź.
No idę. A kiedy w końcu nagrywamy? Wiem, że coś następnego.
No poczekaj chwilę, muszę ci coś pokazać po prostu, Karolina. Musimy porozmawiać.
No i powiesz mi w końcu, o co chodzi? Na co mam tak czekać?
A ja sam czekam.
A, ty sam czekasz?
Tak, ja nie wiem, co się wydarzy.
Czyli trzymasz kamerę i totalnie nic nie wiesz, tak?
Tak, no i pokazuję ciebie, piękną kobietę.
Powiedzmy, że uwierzyłam, no.
Podoba ci się, jak do ciebie mówię słońce?
Pierdziele. Ten dzień to jakaś komedia.
Dlaczego tak uważasz?
Weź zostaw!
Chciałabyś poznać prawdziwego harcerza?
Hubert, zostaw!
Ale nie wyrywaj się.
Co to w ogóle?
Nie śmiej się. Ale wiem, że tego chcesz.
Rafał, co to za pranki są na mnie dzisiaj?
Możemy to zrobić w każdej chwili. Możemy to zrobić w każdej chwili.
Dobra, ale nie, dobra, Hubert, zostaw.
Tak.
Dobra, rozbawiłeś mnie dzisiaj do łez, ale tobie dzisiaj podziękujemy, tak?
Ale nie szarp się ze mną. Ale nie, to jeszcze nie jest koniec.
Dobrej zabawy, chłopaki.
Nie, nie, nie.
Ja chyba będę uciekać.
Ale wiesz o tym, że możemy to zrobić w każdej chwili.
Możesz zrobić z Rafałem.
Jestem gotowy.
Rafał będzie chętny.
Jestem gotowy na to. Ale ona...
Jesteś gotowy na to ze mną?
Nie, ale ona chyba nie była gotowa. Nie była wystarczająco gotowa na takiego harcerza jak ja, stary. Czemu ona uciekła? Ona nie wie, co straciła, stary.
Może myślała, że to jakiś prank, a to poważna propozycja.
No właśnie, a ona chyba potraktowała to jako żart, ale to wcale nie były żarty.
Ale co jej zależy taki malutki skok w bok.
No właśnie, ze mną?
No,
Stary, no co ty. Ale dobrze wiemy, że chodzi o hajs. O wygranie pieniędzy.
tak jest.
Ale będzie żałowała. Będzie żałowała do końca życia, że nie skorzystała z oferty.
Ale chyba jeszcze będziesz próbował, tak?
Słucham?
Będziesz jeszcze próbował?
Nie wiem, zobaczymy.
Karolinka, na górze jesteś? Co jest?
Co ty tu robisz?
No a co ty robisz?
Czemu jesteś w ręczniku?
No bo ja chcę to wygrać.
Ale co chcesz wygrać?
No a czemu ty tak jesteś?
No, byłem przed chwilą, nie powinno cię to interesować.
No ale co ty w ogóle próbujesz?
Nie próbuję nic.
Gdzie jest Karolina?
Ja po prostu byłem się umyć, tak?
Jest Karolina na górze, czy co?
A ja nie widziałem jej.
Ja byłem się umyć i ręcznik. Widziałeś gdzieś ręcznik jakiś? Gdzie są ręczniki?
Gdzie jest Karolina?
Panowie, co to za komedia jest?
Gdzie są ręczniki? Wiesz, gdzie masz ręcznik?
A to czemu wy jesteście rozebrani?
Gdzie jest Karolina? Powiedz.
A co? <laughs>
No ja to wygrywam, tylko nie mogę jej znaleźć.
Ty, powiem ci, że
Dobra,
Ja nie...
takie challenge to ja mogę częściej robić, nie?
znajdę ją zaraz.
W sensie...
Bo co, bo chciałbyś popatrzeć na mnie?
Marek, jak chcesz zarobić więcej pieniążków, to nie ma żadnego problemu. Ja mogę powsadzać pieniążki do puli, jak wy tak pajacujecie.
A ty chcesz popatrzeć, tak, na mnie?
Ale na co ja chcę popatrzeć?
No ty chcesz płacić.
No to daję ci więcej.
Co?
Powinieneś płacić na to, że na mnie patrzysz.
Ile dajesz do puli?
Nie no, robisz to za 7,5 koła, więc...
No to ile chcesz dać?
Na razie nic. Na razie nic więcej.
Ale on nie chce płacić, chcesz nam płacić
Karolina!
Strasznie pajacujecie.
za takie widoki, tak?
Ej!
Czy ja chcę płacić za takie widoki?
Karolina!
No, za takie widoki chcesz patrzeć.
Nie. Za pajacerkę.
No i pajacerkę. Ty jesteś największym pajacem, kurwa, w internecie.
Karolina, wszyscy cię szukają. Co ty tutaj robisz?
Sorry, ale chyba muszę się dzisiaj czegoś napić, bo na trzeźwo nie dam rady po prostu tego dnia.
Specjalnie mnie tu zwabiłaś, bo tu nikt nas nie znajdzie.
O czym ty mówisz? Chciałam tylko...
To, że możemy zrobić tu na blacie to.
Co ty gadasz w ogóle?
Rafał, zamknij się, odejdź stąd w ogóle. Co ty tutaj w ogóle się panosisz?
Dobra.
Mówiłem ci, że masz chodzić z kamerą wtedy tam,
Może być to.
O, Karolina, czekała na ciebie.
kiedy ja.
Jezu!
Idziemy? No chodź!
Nie, ja nie mogę po prostu.
No już jestem przygotowany, chodź. No chodź,
Bierzesz ten alkohol
Możecie już
Karolina.
dla nas.
wystarczy.
Prawda, że dla nas bierzesz ten alkohol.
No ale sami, tak?
Chłopaki, wystarczy już naprawdę, bo to już jest przesada, tak?
Tylko ja, ty, kamera.
Ej, dlaczego oni są wszyscy w gaciach?
Kurde, nie wiem.
Wybiera dla mnie alkohol.
Nie, dla siebie
Rafał, czemu ty jesteś w gaciach?
Wybierasz dla mnie alkohol.
wybieram alkohol, bo już po prostu nie mogę tego zdzierżyć, co wy wyprawiacie.
A co, nie mogę być?
No i po co przychodzisz?
Karolina!
Przyszedłeś i spławiłeś.
Stworzyłeś ją!
Widziałeś, przyszedłeś i wyszła od
Kretynie!
Ale ja też w tym biorę udział.
ciebie. No nie, poszła przez ciebie.
A wy wszyscy w gaciach stoicie. Rafał, weź się ubierz.
No ale to czekaj na swoją kolej.
A dlaczego? A słuchaj!
Weź się ubierz.
A...
Nie, poszła przez ciebie. Pławiłeś ją. Wybierała właśnie dla mnie alkohol.
A to nie uważacie...
To dla mnie było.
Padlanie, bo nie mogę patrzeć na to, co wy robicie.
Nie, nie, bo ty przyszedłeś i poszła.
Boże, weź to Ci to odstaje.
No to możesz się przyjrzeć.
Weź. I wiesz co, jak my jeszcze chodzimy w majtkach, to jest okej, ale że ty jeszcze musiałeś...
Geje zawsze mają największego.
Pożygam się zaraz.
Bata.
Ty, gdzie jest Karolina?
W kuchni.
W kuchni?
Tak.
Jeszcze nikt nie wygrał, nie?
Jeszcze nikt.
Co tam, Karolinka? Jak się czujesz?
Chciałam otworzyć wino, ale coś mi nie wychodzi.
Daj, ja otworzę, wiesz? Nigdy tego nie umiałaś. Czemu nigdy nie umiesz otwierać winka, co? To proste, zobacz, patrz, wbijamy tutaj i wkręcamy.
Taka kobieta powinna leżeć i pachnieć.
Tak?
To dzięki.
Ale co, nie chcesz szkła?
O, no przydało się.
W sensie mam kieliszki. Wprawdzie do czerwonego wina.
Ach, ma żadna różnica.
No, nie powinno być żadnej różnicy.
Chcesz też?
Nie, wiesz co, ja dzisiaj na spokojnie. Karolinka, w sumie długo już nie jesteśmy razem, nie? W sensie parę dni będzie.
No, w sumie kilka dni.
No kilka dni. Nic z nikim nie robiłaś, nie? Przez ten czas.
No nie, raczej nie.
Raczej?
No na pewno nie.
A nie stęskniłaś się troszeczkę?
No, nie wiem, sama. Może.
Może troszeczkę się stęskniłaś. A co powiesz na szybkim, no, w sensie bez kamer, nie? Nie, nie nagrywaj tego. Serio, Rafał, nie nagrywaj tego.
Czemu?
No bo zadaję pytanie, nie na odłóż kamerę, no stary. To jak?
No, sama nie wiem, może.
No wiesz, jest coś takiego jak Friends with Benefits. No to jest teraz popularne, wiesz?
Nigdy tego czegoś nie robiłam. Jakby bardziej, jakby...
No ale no wiesz, no nie jesteśmy ze sobą, no nie wiem, może to jakąś nową drogę otworzy, może do siebie wrócimy czy coś. Można spróbować, co szkodzi.
No, w sumie możemy.
Tak? A może zrobimy to w innym miejscu niż zwykle.
A co masz na myśli?
Tak bardziej drapieżnie.
To znaczy?
No zobaczysz.
No dobra.
Słuchaj, wiesz, że nie masz szans już, nie?
Wiem, ale to nie oznacza, że muszę się poddać, tak?
No nie wiem.
Czy powinienem?
Nie wiem, w sensie, no nie musisz, ale no widziałeś samą sytuację, tak?
No widzę, że patrzy na ciebie już inaczej niż na mnie.
Słuchaj, jest jedna kwestia. Ja to zrobię po prostu z nią.
Tak.
Zarobię pieniądze.
Ale jak zrobisz? A ja mam to przyjąć porażkę?
Dobrze, odpalę ci coś.
Ile?
1000 zł, może być?
Może być.
Tak?
Tak.
Słuchaj.
Co muszę zrobić?
Ja chowam kamerę. Ja chowam kamerę. W zasadzie to po prostu trzymacie język za zębami. Nic więcej.
To mi się udaje.
No to po prostu zamykasz ryja i nic nie mówisz. Ja zajmę się całą sprawą.
I inkasuję tysiaka.
Która jest godzina w ogóle?
18:20.
Która?
18:20.
O stary, ja muszę jechać.
Gdzie?
Słuchaj, dosłownie 40 minut. Za 40 minut wracam. Przypilnuj tylko, żeby nic się nie wydarzyło, tak? W tym czasie. Przez te 40 minut.
No spoko.
Wracam tu za 40 minut, kamera ma być schowana tak, jak jest schowana. Tyle, tak? Wracam tutaj za 40 minut w to miejsce. No niczego ma nie dojść między nimi.
To
Mam zgarnąć te pieniądze. Ja muszę jechać, muszę. To jest bardzo ważne.
może po prostu ją gdzieś wezmę na spacer.
Nie wiem, cokolwiek zrób, żeby nie doszło z nikim innym, rozumiesz?
Jasne.
Pilnuj Marka i Huberta.
I swojego biznesu.
No tak, i swojego biznesu, bo od nikogo tysiaka nie dostaniesz.
No właśnie. No, 200 mi max proponowali.
No to właśnie. Idź ich pilnować, tak?
Tak.
Wiesz co, no musimy porozmawiać. Jakby chciałam ci powiedzieć, że no, rozmawiałam z kamerzystą i chciałabym do niego wrócić.
Boję się, co powiesz.
No chciałabym do niego wrócić. Przed chwilą rozmawialiśmy, on powiedział, że chciałby... No jest duża szansa.
Ale to chcesz to między nami zakończyć?
No chyba tak, no wiesz, skoro będę z nim, to wiesz, ja nie mogę...
Ale źle ci było, czy co? Ale wiesz, jaki on jest? On na lewo, prawo, więc wiesz, że będziesz kolejną i nie ostatnią.
No ja wiem, ale...
Ja ci już to mówiłam, dlatego wspierałam cię, dlatego jesteś ze mną.
Ja wiem, że on taki jest, ale no ja go kocham po prostu.
Kręcił. A to w czym chcesz się zakochać? No ale naprawdę chcesz mu dać szansę?
Nie wiem, myślę, że...
Ja ci też mówiłam, że źle na tym po prostu wyjdziesz.
Ale może się zmieni, a co jeżeli rzeczywiście się zmieni? Co jeżeli popełniłam błąd, zrywając z nim?
Słuchaj,
Ja cały czas o nim myślałam i dobrze o tym wiesz, tyle razy rozmawiałyśmy, tęskniłam za nim strasznie.
wiem, ja nie chcę się stopować, wiesz, jak kogoś kochasz, to daj mu wolność, tak mówią. Więc jeżeli chcesz, no to po prostu idź do niego, przejedź się na nim, bo tak będzie, tak? Jeżeli może wam się uda, no to fajnie, ale wiesz, mogłybyśmy ostatni raz dzisiaj poświęcić dla siebie czas.
A coś...
Co ty na to?
No, możemy.
Źle nie było chyba razem, co? <laughs> To co? Tak?
Mhm.
No dawaj.
Chodź, Karolinka. Przepraszam, że tak długo mi to zajęło.
Ja pewnie, rozumiem.
Ale musiałem załatwić pewne rzeczy.
Ja chciałabym ci coś powiedzieć.
Co takiego?
Albo w sumie nic, jakby. Wszystko...
Nie no, coś chciałaś powiedzieć, to powiedz.
Nie no, po prostu zależy mi na tobie i chciałabym do ciebie wrócić.
Wrócić?
No tak.
Aha. Ale mówiliśmy tylko o tym, że wiesz, że to zrobimy
No tak, ale przemyślałam sobie to wszystko i po prostu żałuję, że wtedy z tobą zerwałam.
i co teraz? W sensie, ja nie wiem, co mam powiedzieć ci, Karolina. Wiesz, no, rozmawialiśmy o tym, że jednak friends with benefits, a nie bycie ze sobą z powrotem. Mogę się nad tym zastanowić, ale na razie chciałem tylko sobie przypomnieć, jak było, wiesz?
No to w takim razie przypomnij sobie, jak dobrze ci było ze mną. No i co myślisz?
No co myślę, no fajnie było, nie?
Jakby nawet bardzo bym powiedziała.
No, zaraz przyjdę do ciebie do góry, okej?
Okej, będę czekać.
Dobra, także... No cóż, chyba wygrałem. Trochę mi szkoda, ale cóż mogę poradzić. No, osiągnąłem to, co miałem osiągnąć. Nie powiem im o tym, niech dalej próbują, niech dalej zagrają w grę. No i co? Mamy win.
Łatwe zwycięstwo.
No w sensie, no szkoda mi jej, wiesz, bo ona chyba myśli, że nie wiem, że ja dalej z nią będę.
Nie, czyli kasa jest ważniejsza od dziewczyny, tak?
No nie uważam, no i tak wygrałem zakład, więc teoretycznie mogę się jeszcze nad tym zastanowić, czy do niej nie wrócić, ale mówię, że szkoda mi jej po prostu, że zrobiłem to tylko dla zakładu. O to mi bardziej chodziło.
A, w ten sposób. I ona o tym zakładzie nigdy się nie dowie.
No, dowie się z filmu, nie?
A, no to tysiak poproszę.
Zaraz ci dam, jak będziemy wypłacać nagrody, spokojnie. Ale nic im nie mów, nie dalej się starają, wiesz?
W sumie mógłbym wyciągnąć więcej.
Za co więcej?
No przecież mogę im powiedzieć.
No to co? No to powiesz i to skończymy.
2000. 2000.
Nie, skończymy film po prostu, jak im powiesz. Jak nie chcesz zabawy, no to w sumie ja nic na tym nie tracę. Jak im powiesz, no to skończymy film wcześniej.
W sumie...
W chuj mnie szantażujesz tak naprawdę.
No w sumie to źle mi to wyszło. Bo zostaniemy przy 800.
1000 złotych.
Za moją głupotę po prostu, nie? Że chciałem cię naciągnąć.
Dobrze. Dobrze.
Dobra, dredziarz, ja to muszę wygrać, tak?
No.
Słuchaj, ty nic nie tracisz.
No nie, bo nic nie włożyłem.
No właśnie, dlatego ja wygrywam, bo nie mam żadnej konkurencji, tak?
No.
On, wiadomo, nie wygra tego, ale ty też byś nie wygrał, ale ja po prostu nie chcę, żeby ktoś mi przeszkadzał. Połowę ci oddam, jeżeli wygram, tak?
No, to co, to...
Okej?
Ale to co, trójkącik?
Ale ja zaczynam.
Trójkącik. Ty zaczynasz trójkąta, a ja kończę, tak?
Tak. Tak, i połowa jest twoja.
Czyli od czego zaczynasz?
No, coś tam porobimy.
Tak?
Pierwszą minutę ja chcę. Dobra. I połowa jest twoja, tak?
Połowa, ale równo.
I mi nie przeszkadzasz, ja wszystko załatwię.
Ty chcesz, czyli ty zaczynasz. Czyli ja się mam nie wtrącać, tak?
Nie wtrącasz się, masz gwarantowane 7,5. Usiądź, ja zaraz wracam do ciebie z pieniążkami i później sobie urobisz Karolinkę, tak?
Ale no razem musimy jakby ją urobić.
No tak, jak się umawialiśmy.
No tak, no to ty idziesz.
No ja idę.
Dobra.
Karolina, Karolina, Karolina! O, tu jesteś, Karolinka. Co jest?
No ja jestem.
Odłóż, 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 to się nie przyda.
Nie, ja chcę.
Ale to się nie przyda, słuchaj, musimy szybko coś zrobić.
Ja chcę. Ale co ty chcesz zrobić?
No patrz, Karolina, zobacz. O, ja już jestem przygotowany, ty też zrób to samo co ja. Zobacz, jaki ciacho ze mnie.
Nie chcę.
No Karolinka, no jak nie?
Ja nie chcę.
No co, ale ja jak nie chcesz? No zobacz, jaką mam klatę, jaki mięśnie.
Tak.
No Karolinka. No dobra, jak wolisz tutaj, to nie ma problemu.
Ja bym chciała, Maruś.
Patrz, teraz musisz tutaj zdjąć to.
Wiesz, co ja bym chciała?
No,
Wiesz, co ja bym chciała?
Zrób to z Markiem.
co ty taka pijana jakaś?
Ja bym chciała kamerzystę.
No to będziesz miała. Patrz, tutaj zdejmij spodenki, tak? Tu trzeba to zdjąć.
Nie, mi się podobają takie.
Karolinka, weź rączki. Mam pomóc?
Ładne są.
Czy mam pomóc, czy co?
Nie, mi się takie podobają.
No ale po co ci one?
Lubię. Ładne.
No Karolinka.
Czarny kolor, ładny jest.
No ale zobacz, zrób...
Bardzo.
Patrz, ja nie mam koszulki, ty też nie możesz mieć.
A to nie jest koszulka.
Karolcia, dawaj.
Karolina, spójrz na jego klatę.
Dobra, ale co wy robicie?
Co my robimy?
Co robi?
Nie wtrącaj się!
Nic. On ją zachęca do tego,
Kamerzysta.
Nie wtrącaj się, to jest nieuczciwe!
żeby z nim coś zrobiła.
Ale ona jest pijana,
No, co
No,
stary.
ty robisz?
Karolina!
Karolina, fu, obrzydliwa jest.
No to jest nieuczciwe!
Ale już tak przegraliście.
Nie przegrałem!
No sprawdź sobie materiał, stary.
Jaki materiał?
Fu, obrzydliwa jest.
No sprawdź sobie materiał.
Jaki materiał?
No przegrałeś.
Ona z tobą to robiła?
Co niby?
No przegrałeś.
Fu, fu, o fu,
Co niby przegrałem?
No przegrałeś już.
nie, nie, nie,
Czy jest za późno?
Kim?
No ze mną.
nie,
No sprawdź sobie kamerę.
Jest...
nie,
Udowodnij.
No obejrzyj sobie.
Ale tu jest Wiola, a nie ty.
Co?
Jak ja jestem? O czym ty mówisz?
I zobacz, patrz, patrz, po co jest dalej.
O co chodzi?
Ale czy ty mnie nagrywałeś?
O co chodzi, Karolina? O co chodzi, Karolina?
Ja się pytam ciebie, o co chodzi. Czy ty
No Karolina...
I to jest wcześniej.
mnie nagrywałeś? Halo? Czy ty mnie nagrywałeś?
Nie, nie ciebie, nie chciałem ciebie nagrać.
Ty mnie też nagrywałeś?
To nie ja.
Nie.
O co tutaj chodzi?
No co to jest wcześniej.
Ale Karolinka!
Co jest wcześniej?
Pytam się, dlaczego to nagrywałeś!
No to jest wcześniej z Wiolą.
A ty?
Ja nie nagrywałem, ja już
Ja!
Mówiłam ci, że...
to na oczy.
Co? Nawet nie ma prywatności w tym domu znowu?
Ale to ja dla siebie chciałem to nagrać, a nie dla ciebie. Nie chciałem nagrywać.
A po chuj ci k***a to? Po co ci to w ogóle nagrywać?
Bo mamy zakład o 15 koła. Kto pierwszy przeleci Karolinę?
Jaki zakład?
Mieliśmy zakład.
Nie ma żadnego zakładu.
O ile?
O 15 koła.
Nie ma żadnego zakładu.
Ty, ale to co, ona jak ona przeleciała?
Nie, nic nie zrobiła! Nic, nie było żadnego zakładu.
Przeleciała się.
Sorry, że po prostu zrobiłam to lepiej. No to dawaj te 15 koła.
Dlaczego ona wygrywa?
Ha!
No to jak ty się wysprzęgliłeś, no to dawaj.
No to za 7,5.
Wyskakuj z hajsu.
I po pierwsze, dlaczego to w ogóle było nagrywane?
Gdzie jest moje?
Jeszcze teraz to jest w ogóle nagrywane.
Ja żadnego zakładu nie organizowałem. On powiedział, że organizuje zakłady, to niech on płaci.
No 7,5 koła małe.
A dlaczego to jest...
Ja daję zakład.
Ja nic nie organizowałem, żadnego zakładu.
Jesteś chcesz to nagrywać?
No jest nagrane. Ja 7,5 tysiąca swojego ci dam, a 7,5 tysiąca od niego.
Nic nie organizowałem. Nic nie organizowałem.
Nie, ale kurwa.
Ale w ogóle, co to jest w ogóle za... Co to w ogóle jest, że nagrywacie kto pierwszy...
Były zakład. Kto pierwszy przeleci Karolinę?
Ale w ogóle jakim prawem coś takiego? Za kogo ty ją masz? Za k***ę czy co? Że kurwa jakiś zakład kto pierwszy przeleci.
Ale to ty w ogóle się z nią przespałaś, co ty w ogóle gadasz?
Ale ja się z uczucia może to zrobiłam, a ty robisz jakoś, nie wiem, jak jakąś lalkę traktujesz?
Z uczucia? Co ty mówiłaś ostatni raz? Spróbujmy sobie?
Jesteś z Karoliną?
To jest uczucie?
Ale ja nie wiem, ale tak! A ty co się nią kurde bawisz? Co będziesz z nią?
Normalne.
Pytam się.
No po to, że się z tą przespała, to na pewno nie. Tak to bym się zastanowił.
Nie. Ha, ty byś się zastanawiał, jak tyle latasz za każdą.
Dobra, 7,5 koła.
5 minut i ci się nudzi.
Idź lepiej o 7,5 tysiąca się kłóć z Markiem.
Przestań ją ranić! I jeszcze robisz takie zakłady, jak ty w ogóle nie możesz robić?
Ale... O co tutaj chodzi w ogóle?
Idź się kłócić o 7,5 koła z Markiem. Ja ci swoje pieniądze wypłacę, tyle,
Wiolka, jesteś...
No to rób przelew lepiej.
koniec. Dobrze, zaraz zrobię. Idź się kłócić o jego pieniądze,
Wiola przeleciała Karolinę?
Bo na pewno, chłopie, na pewno ani ty, ani ty nie dostaniesz, tylko ja się podzielę z
bo się chcę wycofać z tego.
Ona ją przeleciała?
nią.
No, na to wygląda.
Byłem przekonany, że to wygrałem.
A czemu ty się dziwisz? Też ją może przeleciałeś?
No prawie.
Ha, czyli jej nie przeleciałeś.
No nie.
Ha, ja się nie dziwię, też bym tobie nie dała. Ty i on co? Ty też ją przeleciałeś?
Ja przeleciałem, ale po tobie.
Fuu, wstydź się, a ja w ogóle jedna wielka beka, myślałeś, że wygrasz hajs, a nic nie zdobędziesz. Jesteś na przegranej pozycji i nic nie ma z tego zakładu. Jedyne co masz z tego zakładu to co?
Dobra, ja do niej idę, ale to, co jej zrobiłeś, to jest świństwo.
Co ci zostało? Nic ci nie zostało.
Jesteś świnią jedną wielką, powiem ci tak. Żeby tak się bawić dziewczyną, jakbyś ją kochał, to byś nawet takie zakłady nie zrobił. Pamiętaj.
A ty, że się z nią przespałaś, to niby to jest spoko?
Ale ja w ogóle nie wiedziałam, że to jest w ogóle nagrywane. Ale ja się z nią przespałam, bo lubię, kurde, z nią sypiać. A nie dla jakichś pieniędzy.
A sypiałaś z nią już wcześniej?
Nie interesuj się.
Na pewno.
A, czyli po Wiolce leciałaś.
<laughs> Pewnie mnie zdradzała z nią.
I bez hajsu jeszcze zostałaś.
Co, dumny jesteś?
Co dumny jestem?
Nic nie wygrałem.
Dumny jesteś z siebie?
Co dumny jestem?
No to sam płać.
Nie dostanę.
Miałem pieniądze dostać i nie
Co sam płacz?
Ja nie będę płacił za
dostanę.
Ale sam wchodziłeś w zakład.
ciebie. Ale ona, Wiola w ogóle nic nie wiedziała. A ty jej sam powiedziałeś, że był zakład. Po co? Myśl czasem.
I co?
Bo jestem uczciwy w miarę?
A ja nie jestem uczciwy.
Ty jesteś uczciwy w ogóle robiąc to, co robisz?
No.
Myślisz...
Zresztą jak chciałeś to niby ominąć, jak ci mieliśmy film nagrywany?
Dobra.
Jesteś najmniej uczciwy tutaj.
Film by zobaczyła sobie na YouTubie, by już było 2 tygodnie po temacie.
Debil.
Nie, to jest w ogóle jakaś porażka. Ja nie dostanę żadnych pieniędzy. <laughs> Ty to w ogóle ośmieszyłeś się całkowicie. Marek też, no nic nie wygra. Ja nic nie wygram, ty nic nie wygrasz. Nikt, no i co, mamy dać Wioli pieniądze, czy co? Nie rozumiem.
No tak, no pierwsza przespała się z Karoliną, no.
Dla ciebie taki 15 tysięcy złotych? 15 tysięcy złotych dla Wioli. Rozumiesz to?